Będziesz cierpieć. Listy, terror i tajemnicza śmierć. Dziś przychodzę do Was z tajemnicą. Nie jest tak przerażająca jak zagadka Zodiaka, ale jest w niej coś koszmarnie intrygującego i nieprzyjemnego. Jak niemal zawsze w historiach true crime, tajemnica dotyczy małej społeczności, zupełnie jak w filmie lub serialu, a mimo to nie sposób znaleźć odpowiedzi na wiele dziwnych pytań. Posłuchajcie. Circleville, małe miasteczko w Ohio, które wyróżniało się dawniej nietypowym układem miejskim w formie okręgu, jak sama nazwa mówi. Z czasem jednak dokonano kwadratury koła, na siłę przebudowując i przesuwając układ działek. Drugim ciekawym wyróżnikiem Circleville jest pojawiające się często w historii miejscowości nazwisko Hitler. Jednym z pierwszych osadników, który przybył na te tereny w końcu XVIII wieku, był George Hitler senior, ojciec 11 dzieci, które tworzyły Circleville w kolejnych dziesięcioleciach. Stąd dwie, wybaczcie przymiotnik, hitlerowskie drogi w miasteczku: Hubert Hitler Road 1 i 2 oraz Hitler Pond, Martha Hitler Park i cmentarz Hitler Ludwig. Rodzina z Ohio nie miała związku z krewnymi Adolfa, ale dziwnie to wygląda po II wojnie światowej. Mimo źle brzmiących konotacji, nazwy są w użyciu do dziś. Wczesnym popołudniem 15 kwietnia 1967 roku apteka Bingmana i dwa sąsiednie budynki przy West Main Street w centrum miasteczka uległy zniszczeniu. 43-letni Lee Holbrook doprowadził do tragedii, w której zginęło 5 osób, w tym on sam. Holbrook wszedł chwiejnym krokiem do sklepu. W jednej ręce trzymał papierosa, pod pachą drugiej niósł drewnianą skrzynkę. Podszedł do lady i oznajmił, że ma bombę. Właściciel apteki wyrwał mu pudełko i skierował się do wyjścia. Holbrook ruszył za nim, podobnie jak drugi farmaceuta. Podczas szamotaniny mężczyzn doszło do wybuchu. Okazało się, że Holbrook wniósł do apteki dynamit. Żaden z mężczyzn nie zdołał się wydostać. W aptece zginęły również dwie inne osoby. Niemal 30 mieszkańców zostało rannych, pokaleczonych odłamkami i szkłem.
Holbrook był zabójczo zazdrosny o swoją atrakcyjną żonę, która pracowała w aptece Bingmana. Po 20 latach małżeństwa od zaledwie miesiąca byli ze sobą w separacji. To żona wniosła pozew o rozwód. Odrzucony małżonek źle znosił nową sytuację i postanowił się zemścić. Niestety dokonał krwawego, skutecznego ataku na niewinnych ludzi. Jego żony tego dnia nie było w aptece. Nie została nawet draśnięta. Całe miasteczko zjednoczyło się we wspomaganiu 12-osobowej straży pożarnej. 15 budynków ewakuowano, podczas gdy mężczyźni w koszulkach i garniturach chwycili za węże strażackie, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się płomieni. Inne osoby niosły pomoc rannym. W kolejnych dniach szeryf ujawnił, że zamachowiec był wśród ofiar, czyli niebezpieczeństwo zostało zażegnane. Pochowano tragicznie zmarłych, zaleczono rany, dosłowne i emocjonalne. Wkrótce Circleville przestało żyć wielką tragedią, do której doprowadził jeden zazdrosny mąż. Jednak nie ten dramat naznaczył miasto. W 1977 roku w historii miasteczka rozpoczął się dziwny okres naznaczony setkami listów. Tajemnicza korespondencja kierowana była do osób prywatnych, firm i instytucji stanowych. Zawierała groźby ujawnienia różnych, głęboko skrywanych sekretów. Podpisywane były jako Circleville Writer, pisarz Circleville. W marcu 1977 roku Mary Gillespie, która na co dzień kierowała szkolnym autobusem, zaczęła otrzymywać na swój adres domowy Circleville dziwne listy. Nadawca pisał je wielkimi literami, lekko pochylonymi w prawą stronę. Były wysyłane z Columbus, oddalonego o niecałe 50 kilometrów na północ. Nie było jednak podanego adresu zwrotnego. Nadawca oskarżał Mary o romans z żonatym dyrektorem szkoły, Gordonem Messi. W pierwszym liście pisał, cytuję: Trzymaj się z dala od Messiego. Nie kłam, gdy cię pytam, czy go znasz. Wiem, gdzie mieszkasz, obserwuję twój dom i wiem, że masz dzieci. To nie żart. Potraktuj to poważnie. Wszyscy, których sprawa dotyczy, zostali poinformowani i wszystko niedługo się skończy.
Autor popełniał błędy ortograficzne. Składnia wskazywała na osobę słabo wykształconą albo taką udającą. Kobieta nie miała zielonego pojęcia, czego może dotyczyć list. Nie przyznawała się do romansu z dyrektorem, była głęboko poruszona, że ktoś między słowami grozi jej rodzinie. Znała Gordona, bo pracowali w tej samej branży, choć w różnych miejscach. Oboje mieli domy w Circleville, zamieszkiwanym wówczas przez ponad 11 tysięcy osób, czyli społeczność była niewielka. Mary zignorowała listy. Po pierwszym nawet nie powiedziała ani słowa swojemu mężowi Ronaldowi. Spodziewała się, że autor listu da sobie szybko spokój. Niestety nie odpuścił. Nadeszły kolejne listy. Drugi był o wiele gorszy. Nadawca podawał w nim numer autobusu, którym jeździła Mary, szczegóły jej codziennej trasy, a przede wszystkim groził zastrzeleniem jej młodszej córki, Tracy. Mary zaczęła się bacznie rozglądać podczas pracy. Poszukiwała wzrokiem kogoś, kto mógłby ją śledzić i kto swoim zachowaniem zdradzałby niezdrowe zainteresowanie jej osobą. Nikogo takiego nie zobaczyła. Trzeci list dawał jej ostatnią szansę zakończenia romansu z Gordonem. Podano w nim zwrotny adres 550 Ridgewood Drive w Circleville. Pod tym adresem mieszkał Gordon Massie i jego żona. Wszystko wskazywało na to, że Gordon nie napisał listów do Mary. On również otrzymywał dziwne wiadomości oskarżające go o romans z Gillespie. Nadawca pisał dalej, groził, że poinformuje zarząd szkoły i okręgu, jeśli sami nie przyznają się publicznie do zdrady małżonków. Pisał, cytuję: Gillespie, miałaś 2 tygodnie i nic nie zrobiłaś. Przyznaj się do prawdy i poinformuj radę szkoły. Jeśli nie, pokażę to w CBS, na plakatach, znakach i billboardach, dopóki prawda nie wyjdzie na jaw. To twoja ostatnia szansa, aby go zgłosić. Wiem, że jesteś świnią i udowodnię to i zawstydzę cię w Ohio. Świnia zakrada się i spotyka mężów innych kobiet za ich plecami, powodując cierpienie rodzin, domów i małżeństw. Niebawem listy od tego samego nadawcy zaczęli otrzymywać inni mieszkańcy Circleville. Niektóre osoby z zarządu szkoły rzeczywiście dostały wiadomości na temat romansu Gordona i Mary. Kościoły, sklepy, redakcje gazet i przypadkowi obywatele zostali zarzuceni nieprzyjemną korespondencją. Również mąż Mary, Ron, otrzymał list. Autor sugerował mu, by zabił niewierną żonę i jej kochanka. Wiadomości pełne były wulgaryzmów, pisane nienawistnym językiem, opatrzone sprośnymi rysunkami i danymi, które mógł znać jedynie odbiorca.
Dla przykładu niektóre z nich zaczynały się tak. Cytuję. Byłeś obserwowany. Za nieposłuszeństwo będziesz cierpieć. Nikt nie może pomóc, nikt nie może cię ochronić. Bądź posłuszny, bądź posłuszny. Odbiorcy byli oskarżani o defraudację, przemoc domową, romanse, a nawet morderstwo. Innym narzucał, na kogo mają głosować w wyborach. Widać było po drobnych zmianach w różnych listach, że autor stara się ukryć swój prawdziwy charakter pisma. Trudno było zaradzić na tajemnicze listy. Nieznany był nadawca, uparty, złośliwy intrygant, który, no właśnie, co tak naprawdę miał na celu? Czy chodziło mu o jedną konkretną osobę, czy też o sianie paniki i dezinformacji w miasteczku? Była to okrutna zabawa, czy też wstęp do planowanej w przyszłości zbrodni? Listów były setki. W niektórych autor naciskał do przyznania się do czegoś, co nigdy się nie zdarzyło. Żadna osoba nie otrzymała informacji, co należy zrobić, by to się wreszcie skończyło. Jeśli to miał być żart, w ogóle nie był zabawny. W jednym z listów Mary została ostrzeżona, że już niedługo wydarzy się coś naprawdę poważnego. W całym mieście miały pojawić się tabliczki z informacją o jej romansie. Groźba okazała się po raz pierwszy realna. W Circleville ktoś wystawił wiele kartonowych tablic z tym samym napisem, tymi samymi oskarżeniami wobec Mary. Ustawił je na trasie przejazdu autobusu kierowanego przez Gillespie. Tym sposobem wmieszał całą społeczność w sprawę fałszywego oskarżenia. Circleville podzieliło się na tych, którzy uznali sugestie romansu za prawdę i na tych, którzy stali twardo po stronie wplątanych Gordona i Mary. Państwo Gillespie chcieli uchronić dzieci od widoku tablic, dlatego każdego ranka Ron wstawał bardzo wcześnie i jeździł po miasteczku w poszukiwaniu tabliczek. Jeśli się tylko pojawiły, natychmiast je zabierał, zanim ktokolwiek zdołał je zobaczyć. Siostra Rona, Karen, i jej mąż, Paul Freshour, postanowili pomóc zatroskanym, zdruzgotanym i przede wszystkim zmęczonym sytuacją bliskim. Postanowili przegadać i przeanalizować wszelkie możliwe tropy, które mogły stać za listami. Mary przypomniała sobie incydent, w którym inny kierowca autobusu, David Longberry, czynił wobec niej awanse, ale odrzuciła jego zaloty. Może to on chciał się zemścić. Gillespie postanowili napisać do niego, że wiedzą, iż to on wysyła niepokojące wiadomości, ale nie zamierzają nikomu tego ujawnić, o ile natychmiast przestanie.
Wydawało się, że plan zadziałał. Wysłali swój list. Mary przestała być nękana, a na ulicach nie pojawiały się już żadne tablice. Nastał spokój. 19 sierpnia 1977 roku sprawa przybrała tragiczny obrót. Mary i jej szwagierka Karen wyjechały razem na Florydę. Ron Gillespie został sam z dziećmi, 14-letnim Markiem i 7-letnią Tracy. W domu Gillespie około 10 wieczorem zadzwonił telefon, który odebrał Ron. Tracy zapamiętała, że ojciec odpowiadał dzwoniącemu krótko i stanowczym głosem. Odłożył słuchawkę i powiedział córce, że jedzie skonfrontować się z nadawcą tajemniczych listów. Zabrał ze sobą broń i pojechał swoim pick-upem. Około 15 kilometrów od domu Gillespie doszło do dramatycznego wypadku. Ron prawie pominął zakręt, więc ostro i szybko skręcił, tracąc przy tym kontrolę nad autem i uderzył w drzewo. Doznał wielu rozległych obrażeń organów wewnętrznych. Zmarł w drodze do szpitala. Miał 35 lat. Sekcja i badania wykazały, że miał alkohol we krwi. 2 razy przekroczył dozwolony limit. Broń wciąż leżała w aucie, ale zniknął z niej jeden nabój. W jakich okolicznościach ktoś z niej wystrzelił i do kogo, tego nie zdołano ustalić. Kolejna nierozwiązana zagadka. Zagadkowa również była sytuacja, w której doszło do wypadku. Ron od lat mieszkał w tej okolicy, nigdy nie pominąłby zakrętu, znał drogi na pamięć. Pogoda była dobra, nie padało, nawierzchnia była sucha. Poza tym Ron raczej nie pijał alkoholu. Jeśli rzeczywiście wypił tyle, ile wykazały badania, musiałby spożyć 4 lub 5 drinków. Nie zdarzyło mu się nigdy, by wsiadł pod wpływem alkoholu za kierownicę. Było wręcz niemożliwe, by pił, będąc jedyną dorosłą osobą w domu, która miała pod opieką dwoje dzieci. Nic się w tej historii nie zgadzało. Każdy szczegół dowodził złamania rutyny. W dodatku Tracy nie zauważyła, by tata pił tego wieczoru. Szwagier Rona, Paul Freshour, rozmawiał z szeryfem Dwightem Radcliffe'em zaraz po wypadku. Policjant miał sporo wątpliwości, czy to na pewno był wypadek, czy też ktoś trzeci doprowadził do kraksy. Miał swoje podejrzenia wobec jednej osoby, ale nie ujawnił, kim ona była. Po kilku dniach zmienił jednak zdanie, uznał, że podejrzenie było niesłuszne, a Ron nie został zamordowany.
Po śmierci Rona listy znów się pojawiły. Tym razem były kierowane do szeryfa. Nadawca zarzucał funkcjonariuszowi, że zatuszował prawdziwe okoliczności wypadku. Oskarżył ponadto Mary i Gordona o doprowadzenie do tragedii. Niemal błagał o przeprowadzenie dokładniejszego śledztwa. Zaskakujące, że autor listów wiedział o różnych szczegółach, których nie powinien znać. Był też poinformowany, że Mary pozostawała poza domem, gdy Ron wychodził na spotkanie z tajemniczym prześladowcą. W pewnym momencie listy przestały nadchodzić. Nastał dwuletni okres ciszy. Mary przeżywała żałobę, w duchu mając nadzieję, że już nikt nigdy nie zakłóci spokoju, jaki nastał. Jesienią 1979 roku prześladowca znów się odezwał. W tamtym czasie Gordon Massie i jego żona właśnie się rozwodzili. Bardzo dziwnym zbiegiem okoliczności, chociaż sama nie wiem, jak to nazwać, Mary i Gordon zbliżyli się do siebie. Ona była wdową, on rozwodnikiem. Oboje zarzekali się, że nigdy wcześniej nie czuli do siebie nic więcej poza towarzyską sympatią. Zbliżyły ich nomen omen listy. Czyli nagle oskarżenia stały się rzeczywistością, chociaż już w nowych okolicznościach. W 1982 roku Karen, siostra Rona i jej mąż byli w separacji. Kobieta oskarżała męża o przemoc domową. Bywało, że pojawiała się na ostrym dyżurze z podbitymi oczami, a jej rany wymagały szycia. Insynuowała, że to właśnie Paul pisał paskudne listy. Mężczyzna po prawdzie wierzył od samego początku, że Mary mogła zdradzać męża i oskarżał ją publicznie o śmierć Rona. Sprawa zakończyła się rozwodem, bolesnym i długim, oraz walką o opiekę nad dziećmi. Dlatego ludzie gadali, że Karen, oskarżając męża, po prostu się mściła. Nie wierzyli w jej rewelacje. A tymczasem listy wciąż dochodziły. Teraz celem stała się Tracy Gillespie. Autor listów twierdził, że trzynastolatkę i Gordona Messiego łączy seksualna relacja. W poniedziałek, 7 lutego 1983 roku, wydarzył się kolejny smutny incydent. Mary wciąż jeździła szkolnym autobusem. Między przystankami spostrzegła kolejną tablicę na płocie z oskarżeniami pod adresem jej i jej córki. Zatrzymała się, wysiadła, podeszła do obscenicznej tabliczki. Za nią ukryte było dziwne pudełko ze sznurkami. Zabrała podejrzany przedmiot, sądząc, że może kryje w sobie klucze do mało śmiesznej zagadki.
Zakończyła pracę i dopiero wtedy zajęła się znaleziskiem. Udało się jej otworzyć pudełko. W środku, ku jej zaskoczeniu i przerażeniu, znajdował się niewielki pistolet zabezpieczony styropianem. Sznurki były przyczepione do jego spustu. Początkowo sądziła, że była to atrapa, a nawet jeśli prawdziwa broń, to z pewnością nienaładowana. Myliła się w obu kwestiach. Zabrała pudełko i jego zawartość na policję. Policjanci rozpracowali pułapkę. Okazało się, że była skonstruowana tak, by broń wystrzeliła do każdego, kto spróbuje usunąć tablicę. Najprawdopodobniej celem była Mary Gillespie. Chociaż ktoś próbował zetrzeć numery seryjne, technicy z Biura Śledczego do Spraw Kryminalnych w Ohio ujawnili, że broń zakupiono w sklepie w Columbus. Zakupił ją mężczyzna, który podał nazwisko Wesley Wells. Okazało się to prawdą. Mężczyzna został odnaleziony, potwierdził zakup, a następnie odsprzedaż. Rok temu pistolet nabył od niego Paul Freshour, mąż Karen. Śledczy potwierdzili tę historię. Paul wziął nawet z pracy dzień wolny, by zastawić pułapkę na Mary. 25 lutego 1983 roku Paul został aresztowany i poddany przesłuchaniu. Szeryf Radcliffe wypytywał go o broń, na co Freshour przyznał się, że zakupił pistolet, jednak zauważył jego zniknięcie po powrocie z wakacji w styczniu. Nie zgłosił kradzieży policji, bo pomyślał, że zabrał go ktoś z rodziny. Nie chciał nikomu przysporzyć kłopotów. Odmówił ujawnienia swoich podejrzeń, nie zdradził, kogo typował, kto mógł mieć swobodny dostęp do jego pistoletu. Przeprowadzono kilka testów wariografem. Każdy z nich był dla Paula obciążający. Poproszono go również o przedstawienie kilku próbek jego pisma odręcznego, które zapisał wcześniej, zanim go zatrzymano. Doszło następnie do kuriozalnej sytuacji na komisariacie. Szeryf przedstawił podejrzanemu kopię anonimowych listów i nakazał mu przepisywanie tekstu. Specjaliści uznali, że pismo Paula w dużej mierze przypomina charakter anonima. O dziwo nie pociągnięto w śledztwie drugiego tropu. Jeden z kierowców autobusów szkolnych widział feralnego ranka jakiegoś mężczyznę w pobliżu miejsca, w którym zastawiono zasadzkę. Tuż za nim dotarła tam Mary. Nieznajomy miał jasne blond włosy i jeździł żółtym lub pomarańczowym El Camino. Było to o tyle ciekawe, że podobny samochód miał brat Davida Longberry'ego, człowieka, którego Mary podejrzewała o pisanie listów jako pierwszego. Policja jednak nie zamierzała bardziej interesować się tym wątkiem śledztwa.
Paulowi postawiono zarzut próby morderstwa w marcu 1983 roku. Początek procesu wyznaczono na październik tego samego roku. Mężczyzna oczekiwał na niego na wolności. W tym czasie sam zgłosił się do szpitala psychiatrycznego. Nie jest jasne, czy zrobił to, by ratować się od więzienia i w ostatniej chwili spreparować historię problemów psychicznych, czy też rzeczywiście potrzebował pomocy psychiatry. Proces trwał 12 dni. 39 z ponad 1000 listów, które trafiły w różne miejsca do różnych osób w miasteczku, uznano za dowody w sprawie. Przysięgli zostali przekonani, że listy napisał Paul, broń należała do niego i że nie było go w pracy 7 lutego, kiedy Mary znalazła podejrzane pudełko. Obrońca oskarżonego obwiniał Karen, mszczącą się na mężu za trudny rozwód. Ława przysięgłych jednak nie była pewna, czy Karen ryzykowałaby życiem szwagierki, po to tylko, by zrobić na złość byłemu partnerowi. To nie miało sensu. Poza tym Paul nie miał dobrego wytłumaczenia na to, co stało się jego zdaniem z pistoletem, dlaczego niby zniknął i kto mógł go zabrać. Albo kogoś chronił, albo nieudolnie próbował wymigać się od odpowiedzialności. Przysięgli obradowali tylko 3 godziny i uznali Paula Freshoura winnym zarzucanego czynu. Skazano go na 25 lat więzienia z możliwością wyjścia warunkowego po 7. Miasteczko odetchnęło z ulgą. Autor koszmarnych listów w końcu został rozpracowany i uwięziony. Otóż nie. Autor listów nie został rozpracowany ani uwięziony. Ktoś nadal je pisał. Przychodziły nawet do Paula, do więzienia. Skazaniec upierał się, że nie miał z tym nic wspólnego. Listy wyglądały dokładnie tak samo jak przed laty. Nadano je w tym samym miejscu w Columbus. Niektórzy podejrzewali, że Paul ma pomocnika i kogoś, kto organizuje mu wysyłkę wiadomości w jakiś sposób. Szeryf Radcliffe uprosił straż więzienną o skierowanie Paula do pojedynczej celi, bez dostępu do innych osadzonych oraz do telefonu. Nie mógł mieć żadnego długopisu i papieru. Mimo takich zabezpieczeń listy wciąż się pojawiały. W żaden sposób nie mógł ich napisać Paul. Jednak nie za to trafił do więzienia, lecz za próbę morderstwa, a więc wyeliminowanie go z grona podejrzanych nadawców nie zmieniało jego sytuacji. Paul wyszedł warunkowo na wolność w 1994 roku. Spędził w więzieniu 10 lat. Wciąż zaprzeczał, że miał coś wspólnego z listami.
W 1993 roku wyemitowano odcinek programu Unsolved Mysteries dotyczący tej sprawy. W grudniu 1993 roku twórcy otrzymali pocztówkę, na której autor ostrzegał ich przed dalszym prywatnym dochodzeniem. Dokument zakończył przestrogą, cytuję: Zapomnijcie o Circleville w Ohio. Jeśli przyjedziecie do Ohio, wy, El Sicos, zapłacicie za to. Była to ostatnia wiadomość nadana przez tajemniczego człowieka, który nigdy nie został ujawniony. W 1993 roku więzień Thomas Lee Dillon wysłał list do redakcji Columbus Dispatch, w którym przyznał się do odpowiedzialności za listy z Circleville. Dillon odsiadywał wyrok dożywocia za morderstwo. Władze przyjrzały się jego wersji. Były podobieństwa między jego stylem pisma i pisarzem z Circleville, ale to stanowczo za mało, by przypisać mu tysiące listów, pogróżki, a nawet związek ze śmiercią Rona Gillespie. Nigdy nie postawiono Dillonowi zarzutów. W 2006 roku były policjant James Renner rozpoczął własne śledztwo w sprawie anonima z Circleville. Renner wychowywał się w miasteczku. Od lat, tak jak inni, żył tą sprawą. Rozmawiał z wieloma ludźmi, uczestnikami tamtych wydarzeń i adresatami listów. Jego dochodzenie ujawniło nowego podejrzanego, byłego kuratora oświaty, Dwighta L. Bowmana. Miał motyw do wysyłania listów po tym, jak zwolniono go z pracy i pielęgnował w sobie urazę do wielu mieszkańców Circleville, których obwiniał za przerwanie mu kariery. Niestety Renner nie zdążył go przesłuchać. Bowman zmarł w 2009 roku. Paul Freshour zmarł w 2012 roku w wieku 70 lat. Do ostatnich chwil wypierał się związku z pisaniem listów. Jego była żona, Karen, odeszła w 2024 roku w wieku 78 lat. Sprawa listów wydaje się z pozoru błaha, jednak kryje się za nią jedna tajemnicza śmierć Rona Gillespie, próba zamachu na jego żonę, romanse, szantaże i może coś jeszcze. Wydaje mi się, że listy to jedynie czubek góry lodowej. Circleville musiało mieć znacznie więcej tajemnic, a zagadkowa korespondencja być może służyła utrzymaniu równowagi sił w małej społeczności. Kto wie, czy nie kryły się za tym poważniejsze przestępstwa. A może sprawa w jakiś pokręcony sposób łączy się z zamachem na aptekę, którego dokonał Holbrook?
Z tymi pytaniami zostawiam Was i zapraszam do mojego worka kości w Warszawie przy ulicy Bagatela 10 na moje wykłady o kanibalach i nekrofilach i nie tylko. Mam już teraz znacznie większy wachlarz tematów, także łagodniejszych w jakiś sposób. Liczę, że się zobaczymy, a na pewno usłyszymy. Renata.